Pstrągi pływały w solance całą noc i teraz wysychają. Pstrągi całą noc moczyły się w solance. Teraz sobie wysychają już czwartą godzinę na wietrze, a jak wyschną, to trafią do wędzarki. A wędzarka już w tej chwili ma jakieś pięćdziesiąt parę stopni. Wszystko jest ok. Pstrągi trafiły do wędzarki. Wysuszone, piękne, wysolone. I teraz do wędzarki trafia również tacka z drewienkiem. I zobaczymy, co się będzie działo. No, wędzarka wędzi na jakichś pięćdziesięciu stopniach. Bardzo słabym dymem na początek. Tu się go reguluje, o tutaj. Można go oczywiście podkręcić mocniej, ale na razie wystarczy tak słabiutko. No, teraz mamy jakieś osiemdziesiąt stopni i pięknie się dymi. W końcowej fazie wędzenia temperatura przekracza sto stopni, jakieś sto dziesięć, sto piętnaście. Oczywiście otwieramy teraz na maksa możliwość dmuchania i niech się wywędzi do końca. Minęło jakieś dwie i pół godziny. Mijają trzy godziny wędzenia. Myślę, że to już będzie dosyć. W tej, w tej chwili temperatura przekracza sto dwadzieścia pięć stopni. Zobaczymy, jak tam rybki w środku wyglądają. Halo? No, wyglądają zarąbiście. I super.